Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie pod tytułem Co odziedziczyłam po moich przodkach? Jakie cechy, jakie umiejętności, jakie emocje i jakie niespodzianki też się kryją w tym wszystkim. Pamiętajcie, moi drodzy, że nasi przodkowie e, zawsze nam sprzyjają. Po ich odejściu tutaj z ziemskiego wymiaru, bez względu na to, tak naprawdę, co działo się tutaj na ziemi, oni jako dusze wspierają nas po prostu, jeżeli o to poprosimy. To jest nasz ród, bez względu na wszystko. No więc e, są naszym wsparciem, po prostu. I mamy obiekt numer jeden i obiekt numer dwa. Dobrze, ja przechodzę do obiektu numer jeden, przepiękny księżyc, i zobaczymy sobie, co odziedziczyłeś, odziedziczyłaś po przodkach. Kim jesteś teraz? Kim jesteś teraz? Zobaczymy. Hmm. Oj, kwiatuszek. Kim jesteś teraz? Hmm. Jesteś w tym życiu rydwanem, czyli jesteś zwycięzcą. Jesteś osobą, e, która mm, ma absolutnie wszystko, by dążyć do sukcesu, by w ogóle osiągać ten sukces, by osiągać spełnienie, e, by pokonywać przeszkody. Jesteś bardzo silną postacią tutaj pokazaną, która y, jest odważna, która jest odpowiedzialna, która wie, że na sukces jakby pracuje się ciężką pracą, nierzadko, ale też jesteś osobą, która potrafi pokonywać przeszkody. I jeżeli potrzeba, to dokonuje ważnych zmian, biorąc pełną odpowiedzialność za to, co się dzieje w Twoim życiu. Także pokazujesz się jako bardzo silna osoba. Teraz zobaczmy, jakie cechy odziedziczyłeś, odziedziczyłaś po swoich przodkach. E, dokładnie, siódemka denarów. Jesteś osobą, która jest cierpliwa lub ma w swoim potencjale cierpliwość, czyli jeżeli zechcesz mieć tę cierpliwość, to będziesz mieć tę cierpliwość. Jesteś osobą, która potrafi pracować, tak jak Ci już tu powiedziałam przy rydwanie. Potrafisz pracować bardzo ciężko, umiesz czekać ym, na owoce swojej pracy, yy, czyli tak zwana odroczona gratyfikacja.
jest Tobie, myślę, że znana i jesteś też osobą, która to, co zasieje, czyli czy nowe właśnie projekty, relacje, pomysły, jeżeli coś jakby rozpoczniesz, to jesteś gotów bardzo o to dbać. Czyli masz tutaj w sobie, powiedziałabym, właśnie tą wielką cierpliwość, dbałość o to, co rozpoczynasz, pewną konsekwencję i determinację w dążeniu do tego, by Twoje działania przynosiły obfite owoce. No i powiedziałabym, że Twoją cechą jest też to, że potrafisz być osobą spokojną i być może jesteś osobą spokojną. Ja odczuwam tutaj energię Twoją jako osoby, która potrafi to wszystko zrównoważyć w swoim życiu, tak? Tak to widzę. Dobrze, zobaczmy, jakie masz umiejętności po przodkach. No, piękna energia. Król buław, czyli potrafisz działać, potrafisz dokonywać zmian, jesteś świetnym strategiem, świetnym dyplomatą, wiesz, kiedy coś powiedzieć, a kiedy być może się wstrzymać. Jesteś też osobą, która ym, ma świetne umiejętności organizacyjne, zarządcze, kierownicze, e, nastawione właśnie na sukces, na zwycięstwo. Mm, jakie umiejętności jeszcze w, to, w Tobie są? No, y, lider, tak? Charyzmatyczny przywódca. Mm, możesz tutaj też mieć czasami taką tendencję na przykład do ym, narzucania być może innym swoich poglądów, tak? Ale to bardziej wynika z tego, że Ty po prostu ym, prawdopodobnie szybciej wiesz, y, czy coś sprawdzi się w danej sytuacji, czy nie. I być może stąd to też jakby wypływa. Natomiast jesteś świetnym organizatorem, świetnym zarządcą. Tutaj stanowiska przywódcze, kierownicze mile widziane. No i przede wszystkim pokazujesz się jako osoba odważna. Jako osoba też, która ym, potrafi ciężko pracować na efekty swojej pracy. Jak najbardziej tak. Nie jesteś kimś, kto ym, odkłada wszystko na później. Nie, uważam, że nie. Ym, I myślę sobie też, że yy, potrafisz działać właśnie zgodnie z planem, tak? Że, że, że nie działasz chaotycznie, że działasz zgodnie z planem. Dużo jest w tobie ognia. Mm.
I dojrzałości. I dojrzałości też. Tak. Dobrze. Zobaczmy, jakie masz tutaj talenty po przodkach. Uuu, no widzisz? Rycerz buław, czyli talent do działania, talent do wprowadzenia zmian w swoim życiu. Twoim talentem jest Twoja odwaga, yy, yy, podążanie w nowym kierunku. Pokazujesz się jako osoba, która się nie boi zmian, która bierze odważnie życie w swoje ręce i podąża naprzód. Twoim talentem jest przede wszystkim to, że jesteś osobą odważną. Twoim talentem jest odwaga w działaniu, w odkrywaniu nowych lądów, nowych miejsc. To jest Twój talent. Podążasz w nieznane z wielką charyzmą, ciekawością, a mało tego jeszcze możesz porywać za sobą innych ludzi i ich inspirować. Ym, i, i teraz zobaczymy. Niespodzianka będzie na samym końcu od Twoich przodków i zobaczymy jeszcze emocje. Emocje. Um, jesteś osobą rodzinną, dla Ciebie ważna jest rodzina, dla Ciebie w ogóle bardzo ważna jest miłość. Tu jest dużo emocji, um, bardzo pozytywnych. Możesz być osobą w ogóle wrażliwą, bardzo sentymentalną, uczuciową, powiedziałabym też czasami wysoko wrażliwą, czasami też taką, która mm, może mieć tendencję, słuchajcie, troszeczkę do chodzenia z głową w chmurach, bo to jest dziesięć kielichów, czyli dużo uczuć, dużo miłości, dużo emocji, ale to wszystko pokazuje Ciebie bardzo tutaj pozytywnie, pokazuje Ciebie jako ciepłą, wrażliwą, piękną duszę, piękną istotę, która spełnia się właśnie na polu rodzinnym, w relacjach, ale mimo to pokazujesz się też jako osoba mocno taka niezależna lub też dążąca do niezależności i powiedziałabym też, że no tutaj nie da się Ciebie zatrzymać w Twoim życiu, w Twojej karierze, czy w Twoich dążeniach, w Twoich marzeniach. Tu jest pokazany duży upór Twój, ale taki pozytywny, tak? Ale też pokazujesz się jako osoba bardzo, bardzo uczuciowa, dla której bardzo ważna jest rodzina. I jaką masz niespodziankę od swoich przodków? Niespodzianka. Wielka wrażliwość, intuicyjność, bogata wyobraźnia, Ale też muszę powiedzieć, że zostały tutaj odziedziczone pewne programy, <laughs> pewne lęki, pewne schematy, które zostały w Was po prostu włożone, tak, w pewnym sensie, kiedy byliście dziećmi i być może pewne rzeczy powielacie. Ale w związku z tym, że to jest energia niespodzianki, to to, co Wam mogę powiedzieć i to, co jest bardzo pozytywne przy karcie Księżyca, to to, że macie świetną intuicję, macie zdolności parapsychiczne. Wy widzicie, czujecie więcej, mocniej. Um, tak, zdecydowanie tutaj energia ezoteryków, mistyków um, jest, powiedziałabym, na porządku dziennym. Artystów, dusza artystyczna tu jest też bardzo często pokazana. E, także kochani moi, ja Was zapraszam serdecznie do czytań indywidualnych, do rozmów telefonicznych, do przeznaczenia duszy, wszystko w opisie pod filmem. A tymczasem przechodzę do obiektu numer dwa. <laughs> Dobrze, i witajcie wszyscy ci, którzy wybrali kociaka pięknego, jak on się błyszczy. <laughs> Dobrze, i zobaczymy sobie, co odziedziczyłeś po swoich przodkach. Kim jesteś w tym życiu? Zobaczmy. Kim jesteś w tym życiu? Kim jesteś w tym życiu? Uuu, pięknie. Energia kapłanki. Cudowna energia. Kim jesteś w tym życiu? Jesteś a, przecudowną istotą, bardzo wrażliwą, e, która absolutnie ma zdolności mistyczne, e, ezoteryczne, parapsychiczne. Tu jest wyostrzona telepatia, tu jest widzenie więcej pewnych rzeczy, tu jest rozumienie i czucie głębiej pewnych spraw. Ty jak na przykład wchodzisz do jakiegoś otoczenia, to Ty już wiesz, co się dzieje, co kto mówi, jaki jest klimat, jaka jest atmosfera. Masz świetną intuicję, świetnie wyczuwasz otoczenie ludzi. Mogą Ci mówić ludzie różne rzeczy, ale Ty i tak wiesz, jak jest naprawdę. I to jest, to nie jest to, że Ty sobie dopowiadasz pewne historie, tylko Ty naprawdę to czujesz na poziomie ym, zupełnie głębszym, tak? Jesteś też osobą, która naprawdę tutaj ma wielki dar do uzdrawiania innych ludzi, która ma bardzo dużo wiedzy, bardzo dużo mądrości. Powiedziałabym przy tym pewnej delikatności też, tak? Ale przede wszystkim jest tu naprawdę olbrzymia wiedza, wiedza życiowa, wiedza duchowa. Kapłanka to jest przewodniczka, to jest um, matka duchowa dla głupca. Um, ona jakby wtajemnicza, wtajemnicza głupca właśnie w ten świat um, ezoteryki, w ten świat mistyczny. Także macie tutaj naprawdę bardzo dużo wiedzy, bardzo dużo mądrości, cudowną, świetną intuicję. Jesteście też osobami oddanymi. W tym sensie, że mając rodzinę, dzieci, będziecie w stanie wiele, powiedziałabym, poświęcić nawet dla ich dobra, dla dobra przede wszystkim dzieci, bo to jest strażniczka też domowego ogniska. Ona kocha całym swoim sercem, ona opiekuje się, ona dba o ten płomień um, i, i to jest cudowna, cudowna, ciepła postać. Jeżeli jesteście mężczyznami, to również jest to dla Was przekaz, że macie niezwykle wyostrzoną intuicję i jesteście również strażnikami domowego ogniska. Także moi drodzy, tu jest bardzo duża mądrość. Kolor właśnie fioletowy mówi o, o wielkiej mądrości duchowej, a kapłanka jest bardzo mocno powiązana z energią księżyca, czyli z kobiecością, czyli tutaj też na to życie wasze, zwłaszcza dla pań przekaz, bardzo ważna będzie kobiecość, rozwijanie tematu kobiecości. Tak. Dobrze. Zobaczmy w takim razie, jakie cechy, jakie cechy, tu jest duże uduchowienie, tak? Ogólnie uduchowienie, bez względu na religię. Wartości duchowe są kluczowe dla kapłanki.
I w oparciu o te wartości duchowe ona buduje y, życie ziemskie. Dobrze. Mm. Cechy. Cechy. Karta świata. Olbrzymia mądrość. Macie absolutnie, słuchajcie, wszystko w tym życiu. Wszystko, co jest Wam potrzebne, by się spełniać. Przodkowie naprawdę bardzo hojnie Was obdarzyli. Macie mądrość z całej wędrówki od głupca po właśnie kartę świata. Wyście, kochani, przeszli już wszystko, tak? Jakby dostaliście od swoich przodków całą tą spuściznę wszystkich doświadczeń, tych dobrych i tych złych. Macie ogrom tych y, doświadczeń, ogrom tej mądrości. Y, Przodkowie Wam to ofiarowują po to, żebyście Wy mogli tutaj czerpać właśnie być może też z ich drogi mądrość. Byście jakby tutaj macie pokazane też, że jesteście bardzo dojrzałymi osobami. Bardzo dojrzałymi osobami, bardzo doświadczonymi. I nie mówię tego na wyrost. Tu karta świata mówi o ogromie mądrości, o wielkiej dojrzałości, tak? Mm, o połączeniu z wszechświatem. Wy naprawdę, moi drodzy, możecie czuć oddech wszechświata, rytm wszechświata, być w połączeniu po prostu z przekazami, które do Was przychodzą. Wy czytacie różne wydarzenia jako właśnie informacje, zbieracie informacje z pola. Tu jest bardzo duża mądrość. Mądrość, wiedza. Jesteście wyposażeni, powiedziałabym, naprawdę w wielkie talenty, we wszelkie umiejętności, by naprawdę żyć w spełnieniu i w dobrobycie. Tyle Wam powiem, moi drodzy, naprawdę. I można by było już ten układ zakończyć, bo tu są bardzo silne karty, ale zobaczymy dalej. Jakie macie umiejętności po przodkach? Dwójka buław. Umiejętności. Um, wychodzenia z trudnych sytuacji. Um, macie umiejętność um, podejmowania trafnych decyzji, dokonywania dobrych wyborów. Dobrych wyborów. Co prawda pewne decyzje mogą Wam troszeczkę zająć więcej czasu, podjęcie tych decyzji, ale po podjęciu pewnych wyborów to okazuje się bardzo trafne. Bardzo trafne i bardzo dobre. Dwójka buław jako umiejętności mówi też o tym, że macie, mm, macie taką zdolność, by iść wciąż naprzód, by się nie poddawać, by wychodzić poza to, co znane, by sięgać po nowe. Jest tu odwaga. Jest tu odwaga i pewne właśnie sytuacje życiowe, które będziecie mieli lub macie, będą tak jakby prowokowały Was do tego, byście wykorzystali odwagę, yy, którą, która jest w Was, byście wykorzystali intuicję, bo tu jest też intuicja pokazana, yy, i jakie macie umiejętności współpracy z innymi ludźmi. Jak najbardziej tak. Chociaż być może z pozycji autorytetu, tak? Czyli bardziej być może Wy jesteście tymi osobami, które niosą wiedzę, które uczą, które dzielą się czymś z innymi ludźmi. Ja bym powiedziała, że umiejętności Wasze to dodawanie innym otuchy i wsparcia. Jak najbardziej tak. Jak najbardziej tak. Podawanie innym ręki w potrzebie. Tak. Mhm. Dobrze. Zobaczmy, jakie macie talenty. Popatrzmy, jakie są talenty odziedziczone po przodkach. Karta e, wisielca. No, jesteś osobą, która... E, no tutaj przede wszystkim jest pokazane jakby Twoje oświecenie w tym życiu. Mm, przebudzenie do takich prawdziwych i głębokich wartości duchowych. Tutaj Twoim talentem prawdopodobnie jest Twój po prostu oświecony umysł. Ale też uważam, że jesteś osobą, która buduje życie lub pragnie budować życie długoterminowo na solidnych fundamentach, która Dobrze jakby mm, planuje swoje życie, swoje kroki. Karta Wisielca też mówi mi o tym, że Twoim talentem jest też to, że jeżeli jest potrzeba, to Ty potrafisz zatrzymać się, przemyśleć pewne rzeczy i zmienić e, ścieżkę, którą do tej pory podążałeś, czyli po, poprzez to, że mm, potrafisz się przebudzić, potrafisz wyjść z jakiejś stagnacji. Ty jesteś osobą, która przełamuje stagnację. Czy w swoim życiu, czy w Twoim rodzie. Wprowadzasz, tak, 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 słuchajcie, bardzo mocno czuję teraz tą energię. Wprowadzasz tak jakby nowe rozwiązania i wytyczasz nowe ścieżki, nowe, nowe szlaki, gdzie będą podążać Twoi potomkowie z kolei po Tobie, tak? Jesteś w moim poczuciu też taką osobą, która dokonuje rewolucji poprzez, jakby robisz pewne rzeczy w ukryciu, dokonujesz pewnej rewolucji w ukryciu. Poprzez zmianę Twojego sposobu myślenia, działania i masz w sobie właśnie tą odwagę po przodkach, by pewne rzeczy, które od nich jakby wziąłeś, zmienić e, tak, by były one w zgodzie z Tobą. Ja mam takie poczucie, że Ty przełamujesz pewne zastałe y, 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 programy, schematy, że Ty to zmieniasz przez Twoją wiedzę, mądrość. A przodkowie dali Ci naprawdę absolutnie wszystko, <clears throat> żebyś Ty właśnie mógł tego dokonać. Bo oni są zawsze po Twojej stronie. Zawsze. Nasi przodkowie zawsze są po naszej stronie. Zawsze nam kibicują. Dobrze, jakie emocje po nich odziedziczyliśmy? Zobaczmy. Wielka wrażliwość, uczuciowość, potrzeba kochania i bycia kochanym. Emocje. No tutaj jest też pokazana dojrzałość emocjonalna, ale tu jest właśnie też potrzeba takich fajnych, romantycznych chwil, świec, kwiatów, miłych gestów, tak? Czyli są tutaj takie potrzeby bardzo romantyczne pokazane.
Ale jest tutaj też pokazana dojrzałość i możecie mieć na przykład chęć do podróżowania w tym życiu i też jesteście po części do tego zapraszani. Mhm. Czyli podróże, mogą, podróże też mogą Wam dużo dać i dużo wnieść do Waszego życia. I zobaczmy jeszcze mm, niespodziankę od Waszych przodków dla Was. A, no widzicie. Hmm. Siedem mieczy jest niespodzianką, jest w pewnym sensie darem <laughs> od Waszych przodków dla Was. Siedem mieczy, yy, czyli Wasi przodkowie dali Wam też taką umiejętność, no właśnie tak jak mówiłam wcześniej, działania e, bardzo sprytnego, zręcznego, e, działania czasami e, ukradkiem, czasami potajemnie. Ja nie mówię tutaj o żadnej manipulacji, bo tu czytamy w kontekście pozytywnym, ale Siedem mieczy mówi o tym, że jakby macie to coś, że um, i tak zrobicie swoje, nie mówiąc y, pewnych rzeczy na głos i w sposób oczywisty i wyraźny, tak? E, czyli taka umiejętność zręcznego poruszania się być może w trudnych i niekomfortowych sytuacjach. Zdecydowanie tak. Ale siódemka mieczy też mówi o tym, że waszym darem od przodków, takim prezentem, który dostaliście, jest też zdolność logicznego myślenia, czyli jesteście osobami, które potrafią um, właśnie logicznie na pewne sprawy spojrzeć, czyli nie tylko ta uczuciowość i romantyczna dusza, ale i też wchodzi tutaj logika, więc to jakby wnosi pewną równowagę, ale również e, siódemka mieczy mówi o tym, że jest w Was bardzo duża odwaga, dostaliście dużo odwagi, by właśnie pewne schematy przełamywać. Wy w ogóle macie też takie zadanie na to życie, wiecie? E, absolutna zmiana kierunku reszty, reszty tego, jak Wasz ród będzie funkcjonować. Tak? Bo siódemka mieczy często mówi o tym, że przełamujemy schematy, programy, bo zaczynamy patrzeć prawdzie w oczy, yy, przyglądać się, jak wygląda rzeczywistość, jak wyglądają fakty. I yy, siódemka mieczy mówi o tym, że mamy odwagę, dostajemy takiego energetycznego kopa, żeby to właśnie przełamać i z tym się zmierzyć, tak? Także bardzo piękne energie, kochani. Ja Was zapraszam do czytań indywidualnych, rozmów telefonicznych, przeznaczenia duszy, wszystko w opisie pod filmem. A na dzisiaj bardzo serdecznie Wam dziękuję. Buziaczki, trzymajcie się, kochani. Wszystkiego dobrego i pa pa!